Cześć, witam was wszystkich po raz kolejny już, w drugim to już odcinku z Minecrafta. Tym razem już jestem na lepszym sprzęcie, na pewno lepszym od mojego kom-, no, od mojego peceta, tak. Yy, oczywiście postępy, a chociaż nie jest źle, bo zau-, o Jezu, zauważyłem, że postępy, o, mi się zresetowały, ale widzę, że i tak jest, odblokowały się to, co trzeba. Yy, dodałem też tekstury. Shaderów sądzę, że nie będę dodawać, ale nie wiem, czy to jest włączone, czy nie. Yy, bo mam Optifine'a zainstalowanego i chyba nie. Yy, w sensie chodzi mi tutaj o yy, powiedzmy ten światło od yy, pochodni, tylko nie pamiętam, gdzie to było. Bo dawno się tego nie tykałem. Pamiętam, czy ja miałem na smart drzewa? Nie. Yy, jak mówię, na razie muzyki nie dodaję. I pewnie na, na jakiś czas tak pozostanie. Mm, gdzie to, <laughs> gdzie to zmieniłem tu? Dokładna. A, to dokładna była, dobra. I jeszcze te, mówię, te światła. Tylko nie. Hmm. To było automatycznie. Dobra, na razie to nie jest ważne. Ale dzisiaj się zajmiemy tym, jakimiś polami, które gdzieś tu zrobię po prostu na wodzie. Albo nie. Zrobię takie w miarę normalne pola. Tylko potrzebuję, no właściwie prawie, że całe to żelazo, co znalazłem. Wiadro, tak. Żadnych takich systemów irygacyjnych, jak to się nazywa, nie będziemy robić, tylko normalnie. Yy, muszę się aż zastanowić. Zrobię sobie może łopatę kamienną.
Dzisiaj będziemy głównie się zajmować polami i jakimś miejscem na domek może. Przykładowo tam. Ale to się okaże dopiero. Ja mam tą muzykę strasznie głośno. To zapomniałem ściszyć już dawno. Żółwik. Hmm. Muszę się zastanowić, jak te... Jak to wykonać. Tutaj to się fajnie gra, bo nie mam żadnych spadków F P S-ów. O, już słychać jakiegoś zombiaka. Niestety, gdy chciałem zrobić screena na miniaturkę, wybuchł mi creeper wcześniej w tej naszej mojej ziemiance, w moim bunkrze. I niestety rozdupcył mi go galancie, ale nie zniszczył żadnej skrzynki ani nic, więc więc i tak git. Ziemi. Chcę wiedzieć, ile mam. Mm. Dzisiaj tak samo będzie jakieś dwadzieścia minut. Będziemy się tego trzymać, że jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, może czasem pół godziny, tak? Dłużej nie ma sensu. Będzie się, będę to rozkładać na więcej odcinków tego. Zresztą ja to, to, to dopiero początek, tak? Mm, na razie mi chyba starczy. <clears throat> I muszę się zastanowić, jak to zrobić. Lecz nie mam żadnych nasion. No, trzcina to fajna sprawa. Nie mam żadnych nasion. Robię już te pola tam, <clears throat> gdzie chcę się osiedlić. Gdzie zrobić dom i w ogóle. Bo jak wiadomo daleko to ja wcale nie poszedłem, tylko tutaj z tamtej strony tu. Tak. A, tam jest sporo trawy, dobra, to tam będą nasiona. I... No, tam będą... Dobra. Na razie nie mam żadnego łóżka ani nic. To trochę lipa akurat. No dobra, to zaraz będę mieć, tylko że no niestety nie mam nożyc. Nie stać mnie na nożyce, a nie chce mi się teraz szukać żelaza. Pająk mnie goni.
Dobra. Mamy przy okazji jedzenie. No i ziemianka tu jest. Nie ma światła, co nie? Dobra, to też sobie ogarnę potem. Tylko... Padaj. Eee, miałem sobie łóżko zrobić. Łóżeczko i robimy te uprawy. Pola uprawne. Hmm. To mnie zastanawia, jak to to w miarę zrobić, jaką wielkość. Najpierw muszę pójść po nasiona. Po pierwsze. Po drugie, co to tam? Rozplanować tam swój wielkość mniej więcej, jak tam domku planuję i w ogóle. Prawdopodobnie tego domu jakiegoś wybitnego robić nie będę. Więc no spoko. Tak sądzę. Dobra. Nawet nie zdążył strzelić. We mnie oczywiście, bo tak to to chybił. Ktoś mi cały czas spami wiadomościami, co już mnie zaczyna denerwować. Yy. A, dobra. Yy. A, a. Nasiona. Zbierze. Yy, mam jeszcze jutro dzień wolny. Czyli poniedziałek. Może jutro uda mi się więcej materiałów ogarnąć, to po prostu wezmę je, poprzetwarzam i dopiero powiedzmy poustawiam, zaplanuję premiery, ale jeżeli w ogóle je zrobię, tak? To też zależy. Może być też tak, że je zrobię, a nie przetworzę albo zapomnę opublikować, czy włączyć, zaplanować premierę. Bo tak to to nie będzie powiedzmy dwa razy dziennie, tylko raz na dzień czy dwa dni. A raczej raz na dzień, jeżeli będę w stanie to robić co dzień. I będzie mi się chciało, to oczywiście. Może uda nam się dobić to pięćset subów, które jest następnym celem. Po setce.
To już jest pięć razy wyższy cel, ale to się też może udać. Papuga! Pierwszy raz papugę spotykam w Minecrafcie. Papuszko. O. I super. Mamy papugę. Gdzie ta papuga? A tu. Yy, zobaczę, czy to nie ma pandy czasem gdzieś. Bo nie wiem, jak one się spełnią, w jakich miejscach zbytnio. O, widzę dynię. Fajnie by było spotkać. Bo pand też nigdy nie spotkałem w Minecrafcie, tak jak parotów, znaczy papug. Nie wiem czemu, ale te nazwy angielskie są łatwiejsze dla mnie. Łatwiej mi jest zapamiętać niż polskie. A też jak najbardziej jestem Polakiem, więc no. Nie widzę nic. Żadnej pandy na horyzoncie, więc... A, tu jesteś. No niestety, ale ja będę biec, więc spadniesz chyba. A, bo ja skoczyłem to. Nie. Nie. Ta, spada. Albo po prostu leciała. O, leciała sobie. Dobra. Mamy dwanaście nasionek. Nie chcecie od razu stracić, co? Może lepiej nie. Aczkolwiek dźwięki to nie oznaczają, że to jest po prostu, nie wiem, panda? Bo nie wiem, jak to, co za dźwięk jest. Nie ten. Na dole coś jest? Czy nie? Bo nie wiem, jakie dźwięki pandy wydają, no. Dobra, to na pewno zajrzę. Ale to nie dzisiaj. Zajmujemy się dzisiaj na miarę planowanie domku i robieniem pól uprawnych. Aby nasze przetrwanie było możliwe. W zależności... Nie, no chyba nie będzie tyle, tyle czasu na to.
Można ewentualnie, ale to już tylko ewentualnie, przygotować powiedzmy jakąś zagrodę na, ten, na zwierzęta. Ale nic specjalne, nic specjalnie dużego oczywiście. Na razie, bo to nie ma co. <laughs> Tylko powiedzmy po dwie sztuki, czyli dwie świnie, dwie krowy, dwie kury, dwie owce. Bo jak powiedzmy dwie papugi, to wiadomo jak to będzie. O, ja tam byłem, co nie? I teraz z kurami tak będzie najmniejszy problem. Bo już ich jest tutaj od zasrania. Chodź tu, chodź. On się tu nie utop przypadkiem. O. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Aczkolwiek niech tutaj przyjdzie za mną, przyleci. Niech tutaj usiądzie w środku, bo trochę niebezpiecznie. Usiądź na mnie. Pięknie. Chodź. Yy. Skakuj tu. Skakuj tu. No skocz tu. Ti, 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 ti. Ono tu. Chodź tu. Wejdź na mnie. <laughs> Tutaj spadła. Chodź. Tu ci takie wykopę tutaj, tak, o. Chodź. Wyjdź. Ok, siedzisz na skrzyni. Mm. Siedź tu. Nie wychodź. I tak dalej. Mamy już czternaście minut. Dobra. Lecimy tu. Jakoś tutaj trzeba to ogarnąć. Czyli trzeba trochę drzew ściąć na pewno. Plus. Na razie muszę się zapoznać z tym terenem. Te drzewa tutaj w większości tutaj z tego terenu, co tu jestem, znikną. O, miedź.
Przypomnę, że to jest wersja jeden osiemnaście dwa, co nie? No więc tak jak w razie. Yy, chyba nie będzie potrzeby, żeby robić tutaj jakieś wybitne rzeczy. Wybitne uprawy jakiejś, nie wiem, dużej, nie wiem jakiej wielkości. Yy, woda. No to to zalepimy, tak? Jak będę kopać pod ten, pod wodę, to, to ogarnę. Nie pamiętam ile nawadnia, cztery albo pięć, tak? Będę się trzymać tego, że cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, będę się tego trzymać. Aczkolwiek pewnie tkwię w błędzie. Ale to, że zrobię jeszcze w innych miejscach wodę, to nic. Że będzie częściej ta woda. A pole będzie większe. I tyle. Już mi nie robi jakiejś dużej różnicy. Bo gram sam, to nie muszę utrzymywać jakiejś większej ilości graczy. Mm. jeden, dwa, trzy, cztery. Nie pamiętam naprawdę, na jaką to jest odległość. Aczkolwiek nie wiem, czy to po przekątnej da radę. Ale to się okaże. Musimy sobie zrobić też tu crafting. Bo nie zrobiłem przecież nawet motyki. <clears throat> Cały ja. Motyka. To sobie zrobimy tak, bo ta woda się często tutaj psuje w tym morzach i większych zbiornikach. I potem to okropnie wygląda i ten dźwięk płynącej wody cały czas. Uuu, nie lubię strasznie tego. Więc no. No i coś sądzę, że nie tylko jedna motyka będzie w użyciu. Tak. A, bo tu jest, dobra. To dotąd. Nie będę tutaj tego zamieniać. jeden, dwa, trzy, cztery. Zaraz się okaże. To tak nawadnia rzeczywiście. Jak ja chcę. Żeby nawadniało.
Aż dotąd nawodni, to się okaże. Nie, aż takiej odległości chyba nie. Dobra, na, na razie zrobię to co pewne. Spróbuję. Nie, no może? Ty. No może. Ty. To nawet spora odległość. Są tu pod... Nie, no muszą być. Żeby nie było, zablokujemy poziom trudności. No. Dobra, i tak nie mam dużo nasion. Na razie zasadzę to, co jest, to, co mam. Dobra. Bo na razie spokojnie. To dobrze. Sobie tutaj drzewa jeszcze pościnam gdzieniegdzie. Bo nie wiem, czy akurat właśnie tutaj będę. Czy tam. <clears throat> A nie, raczej tu. Raczej tu, nie. Tutaj na tej wysepce są potwory. Na tej wysepce to nie. Już zdecydowałem, że nie na tej wysepce. <clears throat> Była szybka decyzja, bo tam będę musiał dużo zrobić, ewentualnie budować <clears throat> taką wieżę lub zejść pod ziemię. A mi się na wodzie nie chce budować. Aczkolwiek na pewno będę budować na wodzie, prędzej czy później. O, wiedźma nawet jest. Zombie le lezie do mnie. Dobra, niech chociaż te liście opadną, co? Te liście sobie. Oczywiście musi pogoda popsuć, tak? Humor mi się od razu musi... Nie no, musicie mi humor od razu popsuć, tak? Super. Zostaw mnie. A te zombiaki mają niezły... Nie, no. Niezły obszar widzenia. Oho. Zostaw mnie, ty. Nie będę się wyrażać. Muszę się zastanowić. Muszę też zrobić taką oddzielną trochę farmę pod przykładowo właśnie arbuzy.
Nie wiem, czy to to nawodni akurat. Może będzie nawodnienie jakieś. Jeśli będzie, to sobie zbiście. Jeśli nie, no to cóż. Tutaj to na pewno jest większe nawodnienie. Tak, dobra. To nie będzie takie małe pole. Chodzi o to, żebym w razie jak powiedzmy zbiorę raz, to żeby mi to starczyło na kilka razy. Na po prostu na dłuższy czas, żeby mi to starczyło. Bo tutaj jest taka ewentualność, tak. To ten, jak to się zwie? Yy, wodorosty jeszcze można jeść, ale wodorosty mało, mało syte i po prostu jeszcze gorsze, nie wiem. Podobnie jak z ciastkami, jak dawniej działały, a teraz to nie wiem, jak te ciastka działają. Dlatego będę robić ciastka pewnie. Bo nie wiem jak teraz, jak z tą sytością ciastek i w ogóle. No na razie mam arbuzy. Fajnie było, jakby te potwory odeszły stąd. Powinienem mieć tak wyjście. O no tu. O, jest i creeper. Nie wybuchaj. Tak w ogóle muszę zrobić sobie siekierę, więc tak ich, ich rozwalę. Nie chcę, żeby mi rozdupcyli tego, nie chcę się tego odbudowywać. Jakichś kształtów robić. Żeby to jako, jakkolwiek wyglądało. Jakkolwiek. Nie żeby wyglądało, tylko tak swoją drogą prawie mi rozdupcył. Nie ten, tylko ten drugi. Dobra, mamy gunpowder. Możemy iść teraz dokończyć jeszcze to poletko. Muszę jeszcze ten film cały przerzucić i go przesłać. Dobra. Ono, ono, ono. Ej, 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 ej. Nie podpalaj mnie, co? Yy, napalił. Yy, za mocno. Za bardzo.
Pole będzie galante. Cztery kratki wody. Naprawdę jestem pod wrażeniem, że to takie nawodnienie ma, tylko że to ma chyba nawodnienie na pięć kratek. Ale dla mnie to tak. Wolę mimo wszystko liczby parzyste. <laughs> Więc trzymam się tych czterech. A między tymi źródełkami jest osiem kratek. To będzie spora plant... no. No tak, spora plantacja. Na razie tego tu dużo nie ma. Dobrze będzie. Jest bardzo dobrze. Tutaj powiedzmy trzcinę też się tutaj rozsadzi po tym po brzegu. Później się trzcina przyda na książki i tak dalej. I tak dalej. O, na przykład jeszcze to można rozsadzić. Tu, tu, tu. I git. No i właściwie powiedzmy jeszcze chwilę. Yy, to dom zrobimy. Hmm. Myślę, jak to rozplanować. Yy, zależy, czy to jest jakaś górka taka większa, mniejsza. Tak to myślę, może to rzeczywiście w tej górze. O, tu sobie zrobię dom. Tu, gdzieś tu. Gdzieś tu się wkopę. Tutaj sobie zrobię takie podwórze większe. Wyznaczę teren sobie i w ogóle. Dobra. To właściwie niestety nie udało nam się zrobić tutaj za dużo. Ale i tak jest dobrze. Zmieścimy się chociaż w czasie z tym jednym, tym polem, co nie? Więc no. To się udało zrobić. Tam dużych szkód nie narobiłem. Wręcz zyskałem papugę, zrobiliśmy to. Tylko trzeba teraz zdobyć nasiona. Yy, powiedzmy marchewki, ziemniaki i tak dalej. No i właściwie to chyba na razie tyle. W następnym odcinku zaczniemy powiedzmy tam wyznaczać teren, trochę kopać w tej górze. Ewentualnie pójdę do kopalni, stworzę sobie kopalnię gdzieś tu niedaleko. Yy, więc po prostu albo będę kopać, albo będę budować.
Zaczniemy tam, no, trochę budować, czyli będziemy tam wykopywać tam dziurę pod dom i będę zbierać drewno. Bo nie jestem pewien jeszcze, jakie drewno. Jakieś połączenie dwóch drzew. Mamy aktualnie dębowe, brzozowe, tropikalne, akacjowe gdzieś i ciemnodębowe. Nie mamy tylko świerku. Więc muszę jakieś połączenie dobre znaleźć i w sumie tyle. Więc dzięki wam i widzimy się już w trzecim odcinku, tak. Będziemy tam wtedy już budować ten dom. Po prostu powstaną jakieś fundamenty tego, ewentualnie zrobimy samo podwórze. Dzięki wam, dzięki za obejrzenie i siemano.